Czegoś takiego nigdy nie było! Wejdź teraz na w w w kropka abra kropka e t, gdzie trwają największe promocje ever. Wszystko przecenione do minus czterdzieści procent. Do każdego zamówienia dokładamy zdjęcie z autografem gratis. Promocja trwa od dwudziestego piątego listopada do pierwszego grudnia. Pospiesz się! Widzowie, popatrzcie, Bobo i ty! Czy to by oznaczało, że dzisiaj zagram z Bobo w Stumble Guys? Warto powiedzieć, że na Black Friday, no i w Stumble Guys są promocje. Ej, akurat ten pakiet jest mega mocny. Pewnie najlepsza emotka w grze, plus w ogóle żetony na spoko promce. Jeżeli cokolwiek kupujecie, to tylko z kodem ABRA. Ja wiem, wy wiecie, jak to wpisać, ale i tak wam pokażę. Tutaj A, B, R, A na samym końcu. Yo, widzowie, popatrzcie, tu jest Bobo, Bobo Minecraft! Bobo to ja, ziomek z Minecrafta znany. Ile my przecież przeżyliśmy w Stumble Guys, stary.
Eee!
I tutaj ty nie grałeś z rok, a może i dłużej, stary.
Ojej! Stary!
A, zabieram cię! Zabieram, zabieram Bobka i po!
Ja ci sunę, chłopie, ja tutaj muszę wszystko się z powrotem uczyć!
Ej, stary, tu jest tyle nowości, żebyś nie uwierzył.
Ja... Wow, jak ty to skoczyłeś?
No właśnie, mam na przykład zdolność, albo patrz, po! Mam taką piłkę, która może cię wywalić.
Nie!
Ej, ja w tym odcinku bardzo bym chciał przypomnieć ci wszystko o tej grze, co nie?
A ja mam tylko banana! Oj, stary!
Bo tu jest co przypominać. Ty się zatrzymałeś na momencie, gdzie właśnie był Block Dash, Honey Drop, Bombardment, ale ty prawdopodobnie, słuchajcie, on na pewno nie zna z dziewięćdziesięciu procent nowych map i nowych funkcji, więc tutaj będzie dzisiaj grubo.
Tak!
Na pewno dołączymy do jakiejś gry standardowej też, stary, a w standardowej na pewno znajdziemy jakąś mapkę, na której, no właśnie, będziesz miał przekichane, stary, przekichane.
Wow! Ej, chłopie, ty musisz... O! A na... Wow, co ty? Ej, ty, ty, ta piłka jest, stary, dziwaczna, jak ty zamieniasz tą piłkę!
Ej, strasznie śmieszna jest, co nie?
A teraz patrz!
O! Wow! O nie!
<laughs> Bobek w formie!
Ej, powiem ci tak, słuchajcie, ja mam tutaj stoper i popatrzcie, on już jest minutę i prawie dziesięć sekund.
Wow.
Stary, ja dam sobie rękę uciąć, że twój poprzedni rekord na Block Dashu... O, dawaj, górą przeskocz.
O, tego już nie umiem, stary.
Patrz, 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 wskakujesz na to?
O, dobra, zrobiłem.
O! Jak dał radę! Ej, nice, stary, bo serio, ja się za... O, zobaczymy, czy się, stary, odbijesz. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
O, o, o!
Ty, jak on to zrobił? Nie! Ale półtorej minuty!
Try!
Ej, no pogratulujcie Bobkowi w komentarzach! Popatrzcie na to, każda mapa, na jaką patrzycie, to Bobek jej nie zna. Znaczy, dobra, Bobek na pewno będzie znał to, więc zaraz w to zagramy, ale tak naprawdę to... Stary, ty żadnej mapy nie będziesz znał. Trzy gierki przypominające, a potem będzie ogromny test umiejętności Bobka. Czy on jest O G graczem? Pamiętasz tego bombardmenta, stary? Pamiętasz, ile my czasu poświęcaliśmy, ile godzin, żeby złapać tą grę, bo nie dało się wybierać kiedyś gierek?
Tak! A ja tu pamiętam?
Nie dało się.
No, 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 a ja, pam ja pamiętam, stary, że tutaj zawsze był pech normalnie w pewnym momencie, że to normalnie rakieta La.
Tak, w pewnym momencie zawsze Zawsze były tarapaty. Rakieta?
Ale ty się...
To są bomby piratów.
No bomby! Ty, ale czasami pamiętam też, że ten, że ludziom te bomby jakoś tak pod, pod nogi wstawialiśmy i wtedy wiesz, wtedy normalnie robiło się.
Piratów. A! Ej, stary, bo da się w ogóle chodzić po tych bombach. Zaraz mogę spróbować ci to zaprezentować. Jak tutaj jakaś dobra bomba wleci, taka, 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 nawet nie, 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 niezbyt y, przeszkadzająca.
Aaa!
Ale cię zabieram!
Serduszko! <laughs> Ej, ty masz jakieś ulepszone te, te serduszka i to wszystko?
Ej, jestem mega ciekaw.
Czy, czy jak to działa?
Stary, tak, one są w ogóle wymaksowywane, że da się je ulepszać. Patrz, tu jest na przykład stoper.
Co? Co to w ogóle za stoper?
Stary, myślisz, że przetrwasz te pięćdziesiąt pięć sekund?
Ty.
To wtedy mamy remis. Wtedy, stary, mamy remis.
Remis?
No. Ej, jest szansa, że, że ty to wygrasz ze mną, bo to jest bombardment, to jest wszystko możliwe, stary.
I wtedy co się dzieje? Ej, to...
Wszystko tu jest możliwe.
Tak, tu jest, tu jest dosłownie jak ta rakieta raz nie może trafić, a raz...
No właśnie, ej, to się, ej, co?
<laughs>
W łeb mi przywaliło.
Let's go!
Bobek ze mną wygrywa, patrzcie na ten ekran. Ej, to jest za mocne. Dobra, z okazji tego, że Bobek wrócił, zakręcę najdroższym kołem w całej historii gry. Ja nie kojarzę żadnego droższego koła niż to. tysiąc sześćset klejnotów jedno zakręcenie. Jeżeli były droższe koła, to napiszcie mi, ale ja nie kojarzę.
What?
I kapitan Democracy. Ej, dobra, czy ten skin jest warty tysiąc sześćset klejnotów? O tym się zaraz przekonamy. Honey Drop! Twoja ulubiona mapa! Widzowie, lecimy, lecimy!
No!
To jest niewiarygodne, że my tutaj razem gramy.
<laughs> Ty! Ale masz skina, chłopie, jak on się w ogóle prezentuje.
Ej, jest gruby, co? I niewiarygodne są promki na W W W Abrety. Macie chyba, jeżeli się nie mylę, ostatni dzień!
Korzystajcie!
Ostatni dzień, żeby wyhaczyć na przykład taką bransoletkę, słuchajcie, za jakieś, no właśnie, dwanaście ziko czy coś takiego. Bluzy, słuchajcie, wszystko przecenione do minus czterdzieści procent.
Trzeba skorzystać!
To wychodzi, słuchajcie, wiecie, teraz bluza z dostawą kosztuje sporo taniej niż wcześniej bluza bez dostawy.
Wow!
Jakby to jest strasznie grube, naprawdę jest wszystko mega tam przecenione, więc W W W Abrety, wpadajcie i zamawiajcie.
<laughs> Polecam, nosiłem i jest normalnie giga koksuwa, widzowie.
A wiecie, co jest jeszcze koksuwa?
Też musicie mieć taką super.
O!
Wow, co się stało? Ej, yy, nie, nie dam, nie dam się, nie dam się.
Ej, idę po ciebie, idę po ciebie, idę po ciebie, Bobek. Po! Dobra?
Wow!
Ej, jaką to zasejwowo!
Let's go!
Ej, ty na pewno, ty na pewno miałeś przerwę od Stumble Guys?
I co ty myślisz, że... E, stary, dosłownie miałem przerwę!
Ej, jesteś pewny?
Chłopie!
To nie wygląda, jakby gość miał jakąkolwiek.
Tylko...
Ej, mógłbym ci zabrać te klocki, ale nie zabiorę ci właśnie ich specjalnie.
E, no, <laughs> i dziękuję bardzo, sir.
Bo po!
Nie!
No jaką to gra? Ej, serio?
Go! <laughs>
Ej, ja ci dawałem trochę fory, żeby nie było, ale teraz mam wrażenie, że nie powinienem ci w ogóle dawać for. Po! No jaką to? Dobra, lecę tutaj.
Let's go! Dobra, stary, wiesz co? Ja mam teraz dobry pomysł!
I po!
O nie, nie udało mi się ciebie Nie!
Dobra, lecę za tobą, lecę za tobą, lecę za nim, dobra i po...
<laughs>
O, oj, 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 o, o, dobra, dobra, spadł niżej, lecę za nim, lecę tutaj za małym Bobkiem.
A, a, o, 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 nie, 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 nie. I co, i ty myślisz, że stary wygrasz to? Myślisz, że to wygrasz, tak?
Stary, taki jest więcej.
Myślisz, że jesteś taki, yy, ta...
Po! Plan. Ej, nie wpadł! O! Nie! Dobra, żyję!
I, I co?
Teraz ja zasejwowałem.
Banan cię normalnie zdziwił w tym momencie, chłopie, normalnie.
Ej. Ej, no nie będę ukrywał, ale trochę tak. Trochę tak, bo tutaj naprawdę...
O nie, zapomniałem o tym bloku, że on takie robi.
O! W końcu, w końcu! To jest niesamowite, że ja się cieszę z wina z Bobo Minecraft.
<laughs>
Widzowie, na pewno fajnie byłoby kliknąć zagraj z Bobkiem. Tam jest spora szansa na nowe mapy. Bobek nawet nie wie, czym jest warsztat Stumble, więc tu też będę chciał zagrać w jakąś randomową grę. Ale rankingówki! O Jezu, to będzie kwintesencja. Tam będą jakieś mapy eliminacyjne, których Bobo nie zna. I uwaga, i uwaga! Serio, ty patrząc na te kafelki, co drugiego nie znasz, na przykład tej mapy nie znasz, co nie?
Eee, dosłownie, stary, co to jest? Jakieś piraty?
Ej, to jest mapka zjeżdżalnia wodna. Stary, nasi przeciwnicy to są średni ludzie.
Czemu tu każdy ma jakiś coś z brąz... Eee, ale ja stary nie mam nic!
Ej, właśnie, bo oni mają rangi, oni mają rangi i my dzisiaj też będziemy grali rangi.
A ja nie mam żadnej, chłopie, żadnej!
Dobra, ja ich tutaj piłką rozbijam, stary. O kurde, ty zbagowałem się pod trampoliną, co?
I dawaj normalnie jak najszybciej, chłopie.
Ej, to było bardzo dziwne.
O, tam piłką chyba byłeś, nie?
O!
Widziałem coś.
Tak, stary, ej, wjechałeś we mnie!
O, pozdro, Abra!
Dawaj, stary, dawaj, dawaj do mety, dawaj do mety, bo oni, oni wcale nie będą tacy, stary, mega dobrzy, żeby nie było.
Pozdro! Let's go!
Ja myślę, że oni są gorsi od ciebie, stary.
Tak?
Jak ja teraz widziałem, jak ty grasz, to naprawdę, oni serio będą gorsi od ciebie, tylko po prostu spróbuj się nie wywalić.
Dobra, ja mam taką nadzieję, musi być winek albo dla ciebie, albo dla mnie, chłopie, bez wyjątku.
Dobra, polecę tutaj dołem, bo ty też na pewno polecisz dołem i chcę tutaj po prostu obserwować, co ty będziesz, stary, odwalał.
Tak.
O, ty zwarzywiłem, ale dobra, piłeczka, słuchajcie, tutaj nadrobi.
Dawaj, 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 Abera, let's go!
Dawaj, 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 nie czekaj na mnie, nie czekaj na mnie. Ja tutaj będę musiał się dostosowywać trochę do ciebie, bo cały czas chcę patrzeć, co robi Smarkacz Bob.
Let's go! Oni, stary, mają jakieś emotki nowe, których totalnie nie znam i dzieją się jakieś dziwaczne, stare rzeczy!
Ło, ło. Tak, oni, stary, mają...
Dobra, ja już chyba na finale jestem.
Oni mają naprawdę tutaj bardzo dużo dziwnych rzeczy. Dobra, lecimy, lecimy, przyspieszam.
No walnął mnie, stary, walnął mnie.
O, siemano! Siemano, siemano.
No, siemano, ale chyba damy radę, nie?
I tutaj, stary.
Co tu się, co tu się wydarzyło?
Ej, tu już jest prawie końcówka, tu już jest prawie końcówka.
Ej, w ogóle ten twój skin mega pasuje do tego latania w powietrzu, chłopie.
Ej, tak, on jest mega ładny tutaj, naprawdę, mega dobrze oddaje.
Ja jestem tuż za tobą, chłopie, jestem tuż za tobą, let's go.
Dobra. O nie! Dobra, przywaliło mi, ale jeszcze żyję, jeszcze żyję, dobra.
Dobra. Ja żyję też.
Tutaj piłeczka.
O nie! Dobra, trafiłem! Jestem w środku, let's go!
Dobra. Okej, ja też jestem, okej, czyli ty byłeś, ty, ty byłeś w jakimś top osiem.
No i pięknie!
No widzowie, co tu się dzieje?
<laughs>
Od kiedy Bobek jest taki dobry? Patrzcie na to, patrzcie na to, ludzie tu sobie odpadają i tak dalej, a tutaj Bobo jest.
Jakie skiny, chłopie! Co to za skiny? Jakiś, jakiś mają kot?
I teraz, teraz widzowie, będzie...
What? Co to były żółwie ninja?
Ej, właśnie, uwaga, bo tu jest w ogóle mapka wojowniczych żółwi ninja. O, to na pewno pamiętasz!
O!
Znam! To trzeba uważać na ludzi, bo tu ktoś cię może piąchą walnąć.
To znasz! Stary, tu musisz mega uważać na ludzi, to raczej będzie trwało krótko.
No.
Ja postaram się ich emotkować, ale niestety nie mam takich zdolności, stary, żeby samemu tutaj mieć, że tak powiem, bez... O, walnąłem ciebie w sumie.
O, już mnie walnął, chłopie, ktoś...
Ej, ja cię walnąłem, nie chciałem. Ej, bo tutaj każdy będzie właśnie tak emotkować.
Dobra, banana! Ej, nie, nie!
Ej!
O, uciekłem!
Ucie... Jak ty, ej, jak ty uciekłeś?
Stary, uciekłem!
Ej, stary, to było niezłe!
Let's go! Ale dobra, ej, szczerze?
Ej, tutaj odwaliłeś grubo, stary, naprawdę.
Ej, szczerze, miga, miga, znaczy mega niemiłe osoby, giga stary niemiłe osoby.
Tak, straszne spocuchy są teraz w Stumble Guys, ale ja właśnie wywaliłem kolejnego, stary, przy pomocy piłki.
Tak. Walnąłem kogoś.
Zawsze będzie ich trochę mniej, zawsze troszeczkę będzie ich mniej.
Dobra, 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 ja tutaj rzucam tymi bananami, ale nie trafi. Ej, złap! Uf, prawie mnie gościu złapał.
Dobra, dobra i tutaj uwaga, emotka piłki, pał, pał, pał.
Dobra, i co? I co? Mamy to!
Dobra, mamy to, mamy finał.
Let's go!
Pierwsza standardowa gra Bobka od, nie wiem, pięciu tysięcy lat i uwaga, patrzcie, wszyscy odpadają.
<laughs>
Ale nie Bobo.
U, ale my nie, my to.
I teraz uwaga, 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 co?
Co to za jakiś... Ej, dobra, obym znał, proszę, żebym coś...
Ej, ty nie znasz chyba żadnej z tych map. Ej!
O, znam! Na tym!
Ty Botbasza jeszcze pamiętasz!
To była ostatnia!
To jest pewnie ostatnia mapa, jaką ty pamiętasz.
Tak, to jest ostatnia... Tak, tak, ostatnia... Tak, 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 tak. Tylko tu jest w ogóle...
Ej, nieźle.
Tutaj szczerze, to jest totalnie normalnie losowość, pamiętam, że albo ci się uda, albo nie.
Troszeczkę tak. Ej, ale wiesz, że ta mapa ma równe dwa lata. Równe dwa lata ma.
Dwa lata?
No, czyli ty, stary, nie grałeś ze dwa lata.
Wytyfy i... <laughs> Chłopie, a co to tam za jakieś odchody normalnie są?
Ej, bez kitu, stary.
Kto takie kupsztale trafia?
Jak to odchody?
No ktoś kupsztale tu jakieś, jakieś baby, stary!
Jak to? Jakie kupsztale? Co ty gadasz?
No kupsztale! Stary gościu jeden ten, ten...
A, gość ma kroki kupy, tak, faktycznie. Faktycznie idę go wywalić.
Co tu się dzieje?
Oj, oj.
Ej, dobra, trzeba uważać, stary, te czerwone, ja pamiętam, że one były bardzo niefajne.
Oj.
Ej, ja pamiętam w ogóle, że kiedyś, stary, że tutaj, nie wiem, do...
Ej, Bobek dużo pamięta. O, nie! Co? <laughs> Chciałem cię strollować!
Co? Sfera!
Chciałem cię złapać! I karma!
Jak mogłeś? Ej, stary, ja to wygrywam.
Karma! Bobek, wygrywasz to!
Ja to w tym momencie wygrywam.
Dobra, dawaj go z tym Hektorkiem!
A!
Dawaj go, Bobek! O, dostał! Dostał, wygrasz to!
Nie,
Patrz, wygrasz to, Bobek to wygrywa!
let's go!
On to wygrał!
Pierwsze
Nie, dobra, słuchajcie, ja chcę zobaczyć ten ekran. Uwaga, uwaga, Bobo i ty wygrywa. Dobra. To jest za mocne.
Boom!
Okej, widzowie, okej, chcecie to zobaczyć? Ja też. Gierka rankingowa. Klikam ze znajomymi. Klikam, zaproś Bobo i ty. Szkoda, że nie mam tutaj platyny, tylko złoto, bo tak to Bobek miałby większe tarapaty. I teraz, uważaj, tu są tylko eliminacyjne mapy, tylko jedna runda i jeżeli się nie mylę, to szesnastu graczy, ale może się mylę.
Yep. Y. Dobra.
O! Czy ty znasz?
Co to jest? Nie.
Ej, znasz ten legendarny Block Dash?
Nie, blok dasz po prostu, a to w ogóle nie wiem, co tu się dzieje.
Ej, czyli ty nie wiesz, czy nie, nie widziałeś tego koloru na przykład platformy i tak dalej?
Nie, i mnie już ktoś normalnie na łeb rozwala.
Wow. Okej, wszyscy mają tutaj goldy, więc uważaj.
No nie! Nie!
Co, już odpadłeś?
Ej, stary, no przy-, nie, no prawie, ale gościu mnie prawie wyjaśnił, chłopie.
Ej, powinienem wziąć tutaj pakiet, słuchajcie, zdolności, jakiś niewidek, wiecie, i tak dalej, a ja nic takiego nie wziąłem.
Normalnie mnie złapał.
Słuchaj, tutaj pierwsze półtorej minuty, to poza oczywiście różnicą w wyglądzie, struktury są te same, co na zwykłym Block Dashu.
Okej?
A po półtorej minuty, może przetrwasz, może nie, ale tam się dzieją już czary.
A co? Ty chłopie, oni mnie...
Tam się już wtedy dzieją czary.
Te typy mnie normalnie chcą złapać i za mapę wywalić od razu, wiesz.
A, chcą mnie złapać! Ja będę ich łapał na gorącym uczynku, że chcą mi rozpapilić bobo srolololo.
No... No i dobrze, bardzo dobrze. Ojejku, jejku, tu trzeba...
Dobra, ja ich tutaj wszystkich próbuję przepychać.
E, boom! Let's go!
Ej, dwie osoby odpadły, stary, ty jeszcze nie, więc można przyjąć, że stary nieźle ci idzie.
Nie, ja jeszcze żyję. O, kolejna! Patrz, siedem osób odpadło!
Ej, ty Bobek, od kiedy ty jesteś taki dobry? Dobra, wywalam indyka.
E, bo jestem super fuksuwa!
Tak, wywaliłem kolejną, wywaliłem kolejną. Dobra, spoczko, spoczko, spoczko.
O, dobrze, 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 rozpapilaj tam wszystkich bez wyjątku normalnie!
Dobra, i siup, i pu. Ej, stary, zaraz dotrwasz do tych nowych bloków, jak tak dalej pójdzie, więc dawaj, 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 nie poddawaj się.
Do nowych bloków, ja się boję tych nowych bloków, stary, najbardziej!
Pu! Ale mu przywaliłem, bo widziałem, że na mnie leci. Ale typo dostał. Ej, stary, jeszcze chwilka.
Ja też się giga... Oj, walnąłem cię?
Jeszcze chwilka i będziesz, stary, miał te nowe bloki.
Nie, nie walnąłem. O, co to było? Ej, oni jakieś wybuchy ma-, O, tego już nie wiem, co tu się dzieje!
Okej, tego już nie znasz, co nie?
O kurde! O nie! Nie, nie, rozpapilo mnie chyba.
Dobra. Dobra.
Nie, przegrałem, stary, no nie!
Ajajaj, to właśnie, stary, była między innymi ta nowa struktura, co nie?
Nie spodziewałem się!
To niestety, tak, ale ty nie do końca nawet wiedziałeś, co zrobić, prawda?
Tak! Co to w ogóle jest, stary?
Tak, to jest...
Tu jest jeszcze kumam w miarę, ale tam nic nie, nic nie ogarnąłem, stary.
Dobra, dobra, dobra i Abra Lele wygrywa gierkę, czy nie wygrywa gierki?
Zero totalne.
O, wygrywa, pał, pał, pał!
Tak!
Ej, Bobo na goldach i tak poradził sobie bardzo dobrze. Bobek nie ma pojęcia, czym jest warsztat Stumble. On na pewno, słuchajcie, tego nie zaznał. Dlatego fajnie byłoby, słuchajcie, wybrać jakąś mapkę. Może to być pustynia z Minecraft. I pokażemy mu, na czym polega tryb kreatywny. I popatrz na to! Mamy tutaj pustynię.
Co?
Wybrałem taką bardzo prostą mapkę, żeby łatwo było ci tutaj stosunkowo przejść.
Ej, mam już tą rangę, stary!
Jest tutaj...
Patrz, mam tą rangę.
Ej, masz drewno! Nice!
To jest...
I patrz, stary, i widzisz, na czym polega ta mapka?
Ojej, dobra! <laughs> Tak.
Że po prostu tutaj ludzie tworzą różne mapki. Oczywiście tu będą checkpointy co jakiś czas, więc się nie bój.
I one mogą być też rankingowe, stary, czy co?
Wiesz co? To jest bardzo dobre pytanie zadałeś, bo do tej pory tak nie było. Do tej pory nie mogły one być rankingowe, ale teraz tak.
Okej.
Teraz one mogą być rankingowe, stary.
Serio? Ej, coś tu się dzieje w ogóle, jakoś ciężko chodzić strasznie.
No. O, dobra, spaliło mnie. Tak, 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 tak. To trzeba, bo to jest, a bo to jest pustynia!
Aha, czemu mnie to rozwaliło?
Pamiętaj, to jest, stary, pustynia, dlatego tak ciężko się tutaj łazi.
Czyli co?
Dobra.
Aha, że ogólnie, ale czemu tak roz-, rozpapila?
O, właśnie, czemu nas to tak rozpapila?
O co chodzi?
Bo ja nie wiem, z której strony... Ej, musimy chyba przejść przez te grzybki tutaj, patrz, chodź do mnie.
Ej, nie wiem, o co chodzi. Aha, wiem, żeby nie skracać czy coś, kumam.
Tak, chyba żeby nie skracać, stary. Tutaj to one są, on, to są odbijacze.
O nie!
Na nie akurat trzeba uważać.
Ja cię sunę.
I znowu mnie tutaj spaliło! Ty, oszustwo!
Wow, ty! Ale mnie piłą walnąłeś, chłopie, na...
Ale, czyli tutaj. Czyli, stary, tutaj w lewo.
Oj!
Ale ja nie wiem, czy my damy radę tutaj w ogóle przejść.
Ej, no co to jest grane?
Co jest? Dobra, jeszcze żyję.
Coś tam... Ale jak to tam...
Idę sobie tędy.
No nie, no te odbijacze na lewo.
Okej.
O, o, patrz!
O, jesteś! Jesteś! I teraz, stary, musimy w jakiś sposób się dostać na te...
Dobra.
Patrz, tam! Tam, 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 tam!
Gdzie?
Te czerwone takie niebieskie?
Tutaj, chodź za mną, chodź za mną.
Dobra, biegnę, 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 let's go.
No tak, to jest trampolina, to jest stary trampolina, bo patrz, teraz chodzimy po piasku, a teraz, stary, jesteśmy na wodzie. Chodzimy po jakichś kamyczkach, co nie?
Okej.
Ej.
Paliło! Aha, bo to woda, okej, że nie mogę chodzić po wodzie.
No stary, totalnie nie możesz, totalnie.
Dobra, kumam.
I tutaj, stary, patrz, jak staniesz sobie na tym, no to to będzie jakaś taka, o, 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 patrz, co trzeba zrobić.
A! <laughs>
Trzeba wskoczyć na to coś, co jeździ, widzisz?
No nie.
Lewo, prawo, lewo, prawo.
Okej, ale ja tu mam dalej problemy z wodą, stary.
Stary, dawaj, dasz radę, ja to widzę, ale ty, stary, pokonałeś goldy teraz, jesteś lepszy. I teraz nie doskoczysz, musisz się wrócić na trampolinę.
Aha. O, dobra, wiem, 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 o co chodzi.
Ajajajajajaj. O, dobra, i teraz możesz dasz radę.
O, jest tutaj. O, let's go!
Dawaj, dawaj, o!
Jesteśmy i gramy dalej.
I dawaj do mnie, i dawaj do mnie. Ej, niesamowicie się, słuchajcie, gra z Bobo. Jeżeli chcecie więcej odcinków z nim, to oczywiście pamiętajcie, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał.
<laughs> Piszcie komentarze.
Do Bobka też wbijajcie, wiadomo, Bobo nagrywa codziennie i piszcie komentarze.
O nie, rozwaliłeś mi bloki, stary, pod tobą.
A, no tak, bo one są znikające. Myślałem, że ty idziesz od razu. Ej, ja, stary, wiesz, na tyle często gram z Julii, że my już wiemy, co jest pięć i nie muszę jej tłumaczyć, a tobie muszę.
Okej?
Dobra, one powinny się za chwilę pojawić. Czy już się pojawiły?
Tak, respią się od razu, ja od razu skokam, skakam po tych, co się respią, stary.
Tak, dawaj tutaj do mnie, dawaj tutaj.
O nie!
O! Dawaj tutaj, Bobek, do mnie, dawaj, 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 dawaj.
Let's go!
Dobra, i tutaj patrz, stary, wchodzimy do jakiejś pustynnej świątyni, jak w Minecraft.
Co? A czemu ona jest luzowa, stary?
Okej. Stary, bo nie ma takich bloków, żeby zrobić inną.
Ale tu jest ciężko się patrzy w ogóle jakoś tak ten.
Tak, zbagowana kamerka, to co lubimy najbardziej. I co my mamy teraz zrobić? Patrz, tu jest jakaś taka forma trampoliny. Okej, ale co robi ta trampolina?
Okej.
Ej, to jest mega dobre pytanie.
Ale to jakoś w bok chyba, czy nie?
Mega dobre pytanie.
O!
Okej.
Wybija. O, jest!
Okay. O, jesteśmy wyżej.
Ale dobra. I tu jest coś.
Aha, tędy! Tutaj tędy.
Ej, ja tu nic nie wiem, co się dzieje, <laughs> stary.
Ja też nie wiem, stary. Ja też kompletnie nic nie widzę.
<laughs> Nic nie widzę.
Ale tu, tu, tu widzę jakiś... Aha, to już chyba wiem, to ma nas przez sufit dać. O, dało cię!
A, tak! Dało, dało, jestem, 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 stary.
Dało.
A tutaj to już w ogóle nic nie wiesz, co się dzieje.
Dobra.
Tu jest chyba jakieś coś, nie wiem.
Dobra. Wchodzę na to, wchodzę na to, wchodzę na to, wchodzę na to.
Stary! Widzisz to? Oj, rozwaliło mnie. A tak, musisz tutaj ten! Musisz się spalić, stary.
Dobra.
Tu ja byłem.
Muszę się spalić? Ale...
Tak, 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 tu gdzie jestem. Spal się i będziesz za ścianą.
Ale jak spalić się, jak ja, stary...
No tutaj jest taki trójkąt.
A tu? O!
No, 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 o i patrz, i let's go.
Dobra! O, tu są kolce, na to uważaj. Tu właśnie trzeba górą. Ej, Bobek, od kiedy ty jesteś taki kumaty chłop niby, co?
<laughs> Haj, to chciałeś mnie rozpapilić, ja się nie dam.
No troszeczkę, patrz ten wielbłąd w ogóle zrobiony z czerwonych bloków.
I patrz, bum!
Pół!
No nie!
Ej, nice, Bobek ma zdolności, słuchajcie, kiedy jeszcze to się nazywało emotkami, strasznie zabawne to jest.
<laughs> A, a teraz jak to się nazywa?
O!
Nie, oj, nie doskoczyłem. To się nie nazywa emotki?
Teraz to się właśnie, to się na... są emotki, ale na przykład to jest emotka.
A, że to i to jest osobno, kumam. Ej, to w sumie dobrze, bo wtedy było zawsze tak, że mogłeś albo to, albo to.
Ej, dobra, ty doskoczyłeś? Tak, tak.
Tak? Nie, nie doskoczyłem, nie udało się niestety. Tam jest ciężko, bo mi odbiła jakaś piła.
Dobra. A! Przeskoczyłem nawet za! Ej!
O nie, spadłem! No ja...
Poczekaj, ale powinien być checkpoint jakiś, czy nie ma checkpointa?
No nie wiem, dobra, rozpapilę się i zobaczę, gdzie jest checkpoint. Oj, oj, oj.
Dobra, okej, jestem na górze.
Nie ma tu checkpointa, stary!
Czekaj, idę tutaj na tego wielbłąda. Gdzie ty jesteś teraz? Tam jesteś?
No no tutaj, no.
Ej, dobra, to ja w takim razie próbuję to przejść. Skoro cię tak oszukali, to ja po prostu próbuję tą mapkę przejść, tylko nie bardzo wiem.
Dobra, trzymam kciuki za ciebie w takim razie, żeby ci się Abra udało, normalnie doskocz tam i rozpapili.
Spaliło mnie? Jestem w środku wielbłąda. Pali mnie dalej. Nie wiem, co się dzieje, teleportuje mnie, ale... Ej, stary, nie wiem kompletnie, co tu się dzieje.
Eee, <laughs> dziwaczna jest ta mapa, chłopie.
Okej, tu jest, słuchajcie, wyskocznia.
Żeby, ale w ogóle taka mapa może być też turniejowa? Taka, taka?
Tak, stary, tak, właśnie taka mapa.
Jak ta?
Ale nie, rankingowa nie, ale są specjalne właśnie, stare wydarzenia służące do tego. O, nie doskoczę, naprawdę. Są właśnie takie specjalne wydarzenia, że ludzie się ścigają na takich mapach. No, dobra, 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 lecę, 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 lecę. Dobra, tutaj emotka jumpa, tutaj nawietrznik. Dobra, stary, widzę metę. Widzę już metę.
Widzisz metę?
Dobra, jestem na mecie. Mam, stary, pięć sekund, żeby to przejść, bo inaczej nie zdążymy i mamy to!
Dawaj!
I widzowie, żeby dopełnić ten odcinek, jeszcze jedna rankingówka. Czy ty w ogóle pamiętasz Rush Hour, czy już nie?
Eee, tak, stary, to pamiętam. Chyba mi się wydaje, że to pamiętam.
Tylko że inaczej, inaczej wyglądała ta mapka.
Zupełnie inaczej, tak, tak, takie jakieś starodawnie było.
Tak, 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 tak. E, tak, jej, jej jakby wygląd został zmieniony stosunkowo niedawno, że to było serio, z dwa miesiące temu, więc tym się nie przejmuj, ale no ta mapka jest dość skillowa, ja się na niej mega dobrze czuję.
Oj, stary, ale mnie tutaj chcą wywalić te typy normalnie, tylko się nie bałem.
Tak, tutaj przydałyby ci się zdolności właśnie na przykład tarczy. Ja tutaj do ciebie pójdę, ale oni za mną strasznie gonią, strasznie za mną.
No, patrz, bam, rozwaliłem!
Wiesz co, może być widz. Ej! Dobra, nieźle mu przywaliłeś, ja nie wiem, to w sumie jednak może nie być widz.
Ej, dobra, kolejny złoty leci za mną, no nie, no wysa-, wywalił mnie i siebie chyba przy okazji.
Okej, no to ja najbardziej właśnie nie lubię takich spocuchów, co nie?
Nie.
Dobra, o! Oj, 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 oj.
Dobra, dobra, dobra. O, ten złoty, stary, ten złoty mnie rozpapilił, uważaj na niego, bo on jest, y, ma jakieś takie dziwaczne bomby czy coś takiego.
Dobra. Aj! Dobra. Ale na tym Rush Hour ciężko, co?
A ja
Ciężko pewnie. No pół!
Tak, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem jak to nawet...
Patrz, jak go wywaliłem.
Uważaj na niego, uważaj, bo on ma jakąś bombę i mnie normalnie wysadził, rozpapilił.
Dobra, tutaj z pięścią oni próbują mnie podjechać.
No, o, o, widzisz?
A nie, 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 nie!
Coś tam chciał.
Nie na starego wyjadacza Aberalele. Pół! I tyle z ciebie było.
Nice, perfect.
Dobra, gość se wziął niewidkę, a na niewidce to ja wolę uciec przed nimi, wiadomo, wiadomo, wiadomo. A i odpadł, pał, pał, pał!
Let's go!
Chcecie więcej odcinków z Bobo? Jeżeli tak, to piszcie komentarze i pamiętajcie, szybko korzystajcie z promocji na w w w kropka abrety do minus czterdzieści procent. To jest chyba ostatni dzień.